Sprawdziłeś swojego najemcę na tyle, by spać spokojnie? Zanim oddasz komuś klucze, nie zapomnij o weryfikacji najemcy. Zdradzę Ci teraz, jak skutecznie robią to profesjonaliści. Po pierwsze, weryfikujemy tożsamość najemcy. Musimy upewnić się, że osoba, która chce wynająć mieszkanie, jest tą, za którą się podaje. Sprawdzamy dokumenty tożsamości, aby uniknąć oszustw i pomyłek. Kolejny krok – weryfikacja wypłacalności. Musimy mieć pewność, że najemca będzie w stanie regularnie płacić za mieszkanie. Sprawdzamy dochody, źródła utrzymania, a także czy nie ma zaległości finansowych. Na końcu sprawdzamy, czy najemca nie jest szczególnie chroniony przez ustawę o ochronie praw lokatorów. Upewniamy się, że nie mamy do czynienia z osobą, która posiada specyficzne prawa i przywileje, np. chroniące ją w razie eksmisji. Trzystopniowa weryfikacja służy nie tylko sprawdzeniu, czy najemca jest wiarygodny. To także sposób na to, by odpowiednio zabezpieczyć najem i zawrzeć dodatkowe zapisy w umowie najmu. Dzięki temu unikniemy problemów i stresu w przyszłości. Jeśli chcesz powierzyć najem profesjonalistom, skontaktuj się z nami i nie zapomnij nas zaobserwować.